Puchar Dustera, który stworzyliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, trwa. Te emocje są ciągle większe. Razem z moimi ludźmi z Holowczyc Racing rozwijamy ten projekt ciągle i on jest spełnieniem mojego marzenia. Stworzyliśmy cykl rajdów i samochód, który może wystartować i w którym każdy pasjonat czuje, że to jest jego miejsce. Możecie mi wierzyć, że start za kierownicą tego samochodu daje niezapomniane przeżycie, całą masę emocji i mnóstwo frajdy. Każdy, kto raz spróbował, wierzcie mi, wraca i jest mu mało.